Witam wszystkich bardzo serdecznie w sklepie internetowym smooke kropka p l. Dzisiejszy filmik chcę poświęcić użytkownikom liquinatorów. Tak, będą mieli dla siebie swoje pięć minut. O co dokładnie chodzi? Dostaliśmy wiele informacji, że liquinatory się po jakimś czasie zaczynają zatykać, zapychać, choć dalej działają. Co można zrobić z takim liquinatorem, który zaczyna się przytykać i coraz ciężej trzeba się zaciągać, aby uzyskać zadowalający efekt? Um, ogólnie ciężko jest wyczyścić liquinator, ponieważ jest to konstrukcja zamknięta, w zasadzie po otworzeniu, nie ukrywam, często ulega on uszkodzeniu, ale jest jeden bardzo prosty sposób, który można wykonać. Najlepiej jest wyciągnąć liquinator z obudowy. Niestety ja mam tutaj, jak widać, płyn w środku, także niestety ja tu nic z tym nie zrobię, ale wyciągamy ustniczek, jeśli mamy, i za pomocą igły, troszeczkę się oddalę, za pomocą igły najlepiej jednomilimetrowej grubość, delikatnie wkładamy do środka kartomizera, kręcąc nim i jednocześnie wpychając. W taki oto sposób powinniśmy naprawić kanał powietrzny. Warto zwrócić uwagę, w którym miejscu jest ten kanał powietrzny, bo czasem jest tak, że lepiej jest włożyć od strony ustnika niż od strony gwintu. Także naprawdę polecam zwrócić na to uwagę. Trzeba to robić delikatnie, żeby jednak nic nie uszkodzić, bo kartomizer jest dosyć delikatnym sprzętem. I o, jest. Po włożeniu igiełki do kartomizera, kiedy wciśniemy ją, o właśnie, i krzywo weszła. Gdy już uda nam się włożyć igiełkę, oj, coś nie mogę trafić dzisiaj, ale to jest najmniejszy problem. W każdym razie do czego zmierzam? Podczas wyciągania, jeśli włożymy go, polecam robić okrężne, okrężne ruchy podczas wyciągania. Wtedy powiększamy kanał powietrzny I mamy na wylot większy otwór i dzięki temu będzie nam się lepiej y, zaciągało nim. Małe a, proste. Także polecam spróbować. Nawet jeśli Państwo uszkodzą kartomizer, i tak podejrzewam, że jest on przeznaczony już na straty. Także warto mieć to na uwadze, że można uszkodzić kartomizer podczas wykonywania tej czynności. Dziękuję uprzejmie.